Potem w lewo, w prawo, taka półeczka, na lewo od zacięcia, potem w górę znowu półeczka i w prawo, i krucho, i ba.
Na hali gąsienicowej w Tatrach znajduje się nasza ukochana szkoła wspinania Betlejemka. Szkoła ta jest w Polsce na najwyższym poziomie nad poziomem morza.
Wam zrobię taki, żebyście uciech, nie? Ale generalnie to trzeba wyjść, wieczorem przyjść, bo muszą być wykłady, bo się nie wyrabia w normalnych chrapiących, słaniających, głęboko śpiących, rozumiesz, słuchaczy. Trochę to deprymuje prelegenta.
Bobas, przepraszam, pan kierownik Boguś Słama rządzi tutaj delikatną, ale twardą ręką. Dlatego już pierwszego dnia wczesny świt witał nas na podejściu pod górę.
Betlejemka, Betlejemka dla Timur.
Pod Płytą Lerskiego spotkaliśmy prawdziwą historię polskiego alpinizmu.
Kawał historii polskiej.
Polskiego. Tak.
Tak, to było spotkanie z samym Marianem Bałą. A instruktor musi wszystko sprawdzać. Pani Ewo, pani źle dowiązuje linę do uprzęży. I tyle sprzętu trzeba dźwigać. No i pierwsze koty za płoty. Wspinamy się.
Nie jest to najlepszy sposób na pokonywanie Potelerskiego, ale skoro tak chciałeś.
Tak jakoś się dziwnie składa, że kursanci zawsze znajdują najtrudniejsze warianty. Radość wspinania na grani Kościelca, grani praojców. I jak tu się połapać w plątaninie sznurków i pętelek?
Dajesz. Znowu jest splątana, Boże.
Jeszcze tylko uskok przy haku toprowskim i wierzchołek zadniego Kościelca. U nas pusto, a na Kościelcu stonka.
Na wierzchołku pojawił się człowiek, o którym piszą w książkach. Źle czy dobrze, ale piszą. Wsuwąć lewą nogę w dół, aż obsunie się na tą platformę wygodnie. O. A dobrze, przepraszam. Dobrze, od pniaków, chłopaka. Pomóc ci?
Kasujący się luz tej wyblinki, więc naprawdę tę wyblinkę trzeba trochę skrócić i wybrać, żeby pozornie tutaj było za ciasno, ale czy to za ciasno jest wystarczająco dużo? Nie wiadomo. A zatem połączenia szeregowe zostawmy sobie raczej na sytuację niezwykłą.
Po sytym dniu wspinania kursantom puchły szare komórki podczas wykładów teoretycznych wygłaszanych przez najlepszych specjalistów. A następnego dnia znów w góry.
Ten sposób zakładania, zwróćcie uwagę, ekspresów też ma pewną zaletę. Wiesić w odwiecznym porządku, żeby zawsze na każdej wspinaczce rzeczy były w tym samym miejscu.
Przy od ściany tamtej.
No właśnie mi plecak przeszkadza.
Jeszcze wyżej, stań wyżej.